Przez niepokalane serce Maryi, Króluj nam Chryste, zawsze i wszędzie. Przy mikrofonie ksiądz Jacek Pędziwiatr, a ze mną w studiu także Państwa gościem jest ksiądz Mateusz Dudkiewicz, kapelan Fundacji Drachma, przedstawiciel duszpasterstwa Młodzieży Diecezji Bielsko-Żywieckiej. Szczęść Boże, witam księdza.
Szczęść Boże, witam serdecznie.
Ksiądz Mateusz dzisiaj jest moim i Państwa gościem z powodu Święta Życia, które szykuje nam się w naszym kraju, właściwie wszędzie jest obchodzone, chociaż jak się okazuje nie wszędzie w tym samym czasie, ale to nawet dobrze, bo dłużej się na ten temat mówi, a my mówimy konkretnie o Święcie Życia, Święcie Młodych w naszej diecezji, w diecezji bielsko-żywieckiej i o tym, co czeka nas szesnastego czerwca. Wszystko odbędzie się w Oświęcimiu. Tyle ja mam do powiedzenia, resztę powie ksiądz Mateusz. Co to będzie, proszę księdza?
szesnastego czerwca przede wszystkim mam nadzieję, że, że z całej naszej diecezji zjadą się właśnie do Oświęcimia i ludzie młodzi, i, i rodziny, i, i ludzie starsi, po to, by, by wspólnie przeżywać trzy wydarzenia tak naprawdę. Zaczynamy już o godzinie dwunastej Eucharystią Dziękczynną za beatyfikację Matki Małgorzaty Szewczyk-Serafitki, która odbędzie się tydzień wcześniej w Łagiewnikach. To jest pierwsza okoliczność, pierwsza radość tego dnia. Po tej Eucharystii uroczystej przejdzie ulicami miasta Oświęcimia już po raz drugi Marsz dla Życia i Rodziny. Będzie to nasze wspólne świadectwo wiary, nasze, nasze opowiedzenie się po stronie wartości, jakie niesie ze sobą rodzina. Chcemy też bronić życia, pokazując to, że, że jest ono bezcenne, jest pięknym darem od Boga. A marsz zakończy się na stadionie piłkarskim w Oświęcimiu i tam będzie świętowanie takie festynowe, radosne. Będzie to także drugie już w naszej diecezji święto młodych z całego naszego regionu.
Trochę historii. Trzeba zacząć od siostry Małgorzaty Szewczyk. To y, można powiedzieć tutaj u nas na południu inicjatorka powstania i y, takiego dynamicznego rozwoju sióstr serafitek założonych przez ojca Honorata Koźmińskiego, ale one tutaj przybyły najpierw do Hałcnowa, tutaj przywdziały habity, bo jako zgromadzenie z Królestwa Polskiego były zgromadzeniem bezhabitowym. Pierwszy dom w Hałcnowie, do dzisiaj tutaj działają siostry serafitki, potem kolejny w Oświęcimiu i to właśnie z tego powodu został wybrany Oświęcim na miejsce tej, tej, tego święta życia, święta młodości. Potem Kraków, no właśnie w Krakowie. dziewiątego czerwca beatyfikacja siostry Małgorzaty Szewczyk, a szesnastego czerwca dziękczynienie w Oświęcimiu, to właśnie o którym mówił ksiądz Mateusz. Druga część historii to święto młodych, ma swoją historię już, bo odbywa się właściwie po raz drugi. W zeszłym roku był Skoczów.
Tak jest. W ubiegłym roku obchodziliśmy jubileusz dwudziestolecia naszej diecezji i w związku z tym w czerwcu w Boże Ciało na Wzgórzu Skoczowskim, Kaplicówki, a wcześniej jeszcze na rynku odbyło się takie święto młodych, spotkanie wszystkich wspólnot, ruchów, stowarzyszeń, wszystkich organizacji działających na rzecz młodych właśnie w Skoczowie, gdzie, gdzie przeżywaliśmy wspólnie ten, ten dzień radośnie. To był taki też świetlisty dzień, w związku z tym, że patronką tego wydarzenia była błogosławiona Chiara Luce Badano.
No, a w tym roku patronką będzie siostra Małgorzaty Szewczyk. Dlaczego Oświęcim? Dlaczego nie zostaliście w Skoczowie?
Jedną z myśli towarzyszącą temu świętu było to, żeby pokazywać też w diecezji różne miejsca, gdzie, gdzie rzeczywiście jest jakaś specyfika danego, jakiś taki klimat też. No i dlatego takim zrządzeniem opatrzności, mamy nadzieję, na mapie tego, tego święta młodych pojawia się Oświęcim.
szesnastego czerwca Oświęcim, Święto Młodych. Skoro mówimy młodych, to spróbujmy sprecyzować, o kogo właściwie chodzi. Kto może czuć się zaproszony do Oświęcimia na szesnastego czerwca?
Tak naprawdę zapraszamy wszystkich, więc nie chcemy tego ograniczać, dlatego święto ogólnie nazywa się Świętem Życia, a jedną z okazji, jedną, jednym z tytułów do, do spotkania się jest, jest to, to Święto Młodych. Więc tak jak, tak jak to było powiedziane na początku, rozpoczynamy Eucharystią, potem jest Marsz dla Życia i Rodziny, więc, więc tutaj są mile widziani wszyscy, wszyscy. Natomiast mamy świadomość tego, że, że taki zespół jak na przykład Lux Torpeda, Gwiazda Wieczoru, to, to jest zespół przede wszystkim, który ma swoją publikę wśród młodych, gdzieś tam już od, od gimnazjum do, no właśnie, zależy jak, jak długo się ktoś czuje młodym.
Właśnie, ja myślę, że Państwo jak gdyby wyłapali tę trójstopniowość tego spotkania, tego święta. Najpierw jest taka poważna, oficjalna, dostojna chwila w samo południe msza święta. Ona będzie odprawiona ze względu na spodziewaną liczbę uczestników właściwie w ogrodach domu sióstr Serafitek. Jeżeli ktoś zna topografię Oświęcimia, to tam bardziej od placu targowego, od strony wejścia na cmentarz stary miejski. Potem stamtąd wyruszy marsz, tak?
Tak, tak. To marsz przejdzie, przejdzie ulicami miasta w ten sposób, że rozpoczniemy na Placu Kościuszki i skierujemy się w stronę osiedla Tysiąclecia, jeżeli komuś to coś mówi.
Jaką trasą przejdzie?
Przejdziemy przez tak zwane S-Centrum, później ulicą Nojego, skierujemy się na, w tę stronę starą Oświęcimia, tam gdzie jest, gdzie jest siedziba księży Salezjanów, zakład salezjański, przez Stary Rynek powrócimy znowu na ulicę Dąbrowskiego, przejdziemy obok kościoła Matki w Oświęcimiu, czyli parafii Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny, przez Stary Most, czyli przejdziemy obok zamku i znowu trafimy na rondo, których w Oświęcimiu nie brakuje zresztą.
I, i dotrzemy aż do stadionu. Warto zaznaczyć tutaj, że, że ta msza u sióstr Serafitek będzie nietypowa i, i, i będzie na pewno przeżyciem niesamowitym ze względu właśnie na, na te okoliczności, ponieważ nie jest to ani stadion, nie jest to jakiś plac miejski, ale właśnie piękne ogrody, które wtedy pewnie będą zielone, kwitnące i, i ta sceneria będzie niesamowita. Natomiast czuwanie modlitewne, na które też w imieniu sióstr Serafitek warto zaprosić, rozpocznie się już od godziny jedenastej, więc można przyjechać wcześniej, łączyć się modlitewnie. Zapraszamy.
I jeszcze będziemy o tym mówić w naszym programie, bo zaprosiliśmy siostry Serafitki, one same opowiedzą o samej tej części uroczystości. Natomiast ksiądz tutaj nam robi smak, bo, bo mówi także o tej ostatniej części święta, o tym, co odbędzie się na stadionie, bo to nie jest tylko kwestia być na mszy świętej u sióstr Serafitek i potem sobie przejść przez miasto w marszu, ale jeszcze idziemy po coś. Tam okazuje się, że wcale po dojściu na stadion ten marsz i cała impreza nie zostanie rozwiązana, wprost przeciwnie, dopiero się właściwie zacznie wszystko.
Tak jest. Kiedy dojdziemy na stadion, przywita nas zespół młodzieżowy Koncentus działający przy parafii Maksymiliana. Przywitają nas mocnym brzmieniem, a następnie wykonają po raz pierwszy oficjalny hymn tego święta życia napisany przez siostrę Jonaszę Serafitkę w ich własnej aranżacji. Właśnie pracujemy nad stworzeniem teledysku, będzie można go obejrzeć już za niecałe dwa tygodnie jako taki przedsmak tego święta. A następnie, myślę, po tym jak już jakoś odpoczniemy, zregenerujemy nasze siły, bo, bo też po tej mszy i po marszu pewnie będziemy głodni, będzie się nam chciało pić, będziemy chcieli skorzystać z innych jeszcze miejsc ustronnych, ale będzie taki czas właśnie na to, żeby, żeby się zregenerować i przygotować się na mocne uderzenie Arki Noego, mocne, energetyczne i, i jak zwykle radosne. To, to będzie gdzieś około godziny piętnastej czterdzieści pięć, taki prawie półtorej godzinny koncert Arki Noego.
No i właśnie, bo to jest, drodzy Państwo, Arka Noego, którą znamy chociażby z, z radia, tak troszeczkę może przycichło ostatnio o Arce Noego, ale to jest zespół, który wciąż gra, który wciąż koncertuje i chociażby ze względu na skład, na swoją historię, myślę, że trudno właściwie o lepszą ikonę życia i szacunku dla życia. Yy, oprócz Arki Noego ten rodzimy zespół z parafii Świętego Maksymiliana w Oświęcimiu. No i oprócz Arki Noego jeszcze chyba takie mocniejsze uderzenie, tak? Nam się szykuje.
Tak jest. Natomiast zanim o tym mocniejszym uderzeniu, może powiem o tym, że, że po tym koncercie Arki Noego zostaną rozstrzygnięte konkursy towarzyszące temu świętu życia. Mianowicie ogłoszony został konkurs plastyczny dla dzieciaków ze szkoły podstawowej. Tematem jest kierunek rodzina. Wystarczy przygotować pracę plastyczną w formacie A trzy, przesłać. To wszystko jest oczywiście na stronach internetowych, wszystkie szczegóły. Można w tym konkursie wygrać rower. Oprócz tego jest ogłoszony konkurs fotograficzny Zrób zdjęcie swojej rodzinki i prześlij do nas. W tym konkursie można Można wygrać weekendowy, weekendowy taki wypoczynek, wyjazd do jednego z ośrodków Nadwiślańskiej Agencji Turystycznej. I też w tym dniu zostaną rozdane puchary siostry prowincjalnej, ponieważ dzień wcześniej, w sobotę na bulwarach oświęcimskich, na boiskach trzech, zostanie rozegrany turniej dzikich drużyn w piłkę nożną właśnie o puchary siostry prowincjalnej. Więc to będą te trzy konkursy, które zostaną wtedy rozstrzygnięte. Przygotowywana także jest przez siostrę Darię z Żywca wraz z młodzieżą krótka pantomima, drama opowiadająca także o życiu matki Małgorzaty. Ona zostanie tam na, na scenie zaprezentowana. Zaplanowaliśmy też mecz piłkarski pomiędzy drużyną księży naszej diecezji a drużyną hokeistów Unii Oświęcim. No, muszą się spotkać na, na murawie, ponieważ lodowisko w Oświęcimiu jest rozmrożone w tym czasie. Zobaczymy, jak hokeiści dadzą sobie radę na boisku piłkarskim. Drużyna księży trenuje bardzo mocno i, i mamy nadzieję, że tutaj będziemy mogli być dumni z naszych księży.
No doczekam się w końcu czegoś na temat tej Lux Torpedy wraz ze słuchaczami.
A właśnie, zanim dojdziemy do Lux Torpedy, to jeszcze wysłuchamy też bardzo mocnego brzmienia, tym razem hip-hopowego. Arkadio to człowiek, który ma też bogatą historię, trochę, trochę też dramatyczną, bo, bo przez pięć lat był człowiekiem, który, który gdzieś tam się ocierał w nie, nieciekawych środowiskach, zetknął się z narkotykami, ale wyszedł i teraz w swoich tekstach śpiewa, opowiada o tym, jak, jak Pan Bóg pozwolił mu wyjść na prostą. Promuje także akcję ogólnopolską Rób to, co kochasz i on też da taki godzinny koncert właśnie hip-hopowy. Natomiast takim gwoździem programu, gwiazdą wieczoru będzie zespół Lux Torpeda, którego tak naprawdę nie trzeba reklamować, na który nie trzeba zapraszać.
Przewidywany czas zakończenia, bo wiadomo, to jest niedziela, potem jeszcze w poniedziałek trzeba będzie pewnie, no, no jeszcze niestety iść do szkoły, jeszcze nie są to wakacje, czy do pracy, o której to się tak mniej więcej może wszystko skończyć.
Planujemy, że koncert Lux Torpedy zakończy się około godziny dwudziestej trzeciej.
No więc jeszcze ostatecznie w takim świątecznym dniu, dniu radości, wesela, dziękczynienia, także za dar życia, za dar życia błogosławionej siostry Małgorzaty, myślę, że można sobie na odrobinę takiego szczęśliwego szaleństwa pozwolić. Święto życia w Oświęcimiu to coś, co tak na pierwszy rzut oka trochę nam się może bez mała gryźć, bo Oświęcim to jest taka przestrzeń śmierci. Wydaje mi się, że to jest taki szczególny znak, że właśnie w tym miejscu czcimy życie, radujemy się życiem. Myślę, że to jest też taki znak opatrzności Bożej, że akurat siostry serafitki są w to dzieło zaangażowane. Najpierw dlatego, że trochę mało niestety o tym się mówi, ale siostry serafitki mają przepiękną kartę w dziele ratowania życia w czasach drugiej wojny światowej, w czasie, w dziele pomocy więźniom Auschwitz.
Siostry serafitki głównie podrzucały więźniom lekarstwa, co było absolutnie niedozwolone, zagrożone śmiercią. Jakieś, jakąś butelkę z herbatą, z, z cytryną. No, dla nas to dzisiaj brzmi banalnie, natomiast wtedy to było związane z ryzykiem życia i również siostry przeżyły swoje męczeństwo z tego powodu. Tam były i aresztowania, i prześladowania, i wyrzucenie sióstr z siedziby, a dzisiaj siostry w Oświęcimiu przede wszystkim prowadzą dwa takie dzieła, które też włączają się w jakiś sposób w dzieło szacunku dla życia. To jest dzieło domu opieki nad osobami starszymi, tymi, które są jakby u schyłku swojego życia, i także darmowa kuchnia dla ubogich, więc myślę, że to też warto podkreślić.
Jest jeszcze przedszkole, którego jestem absolwentem. <laughs>
No właśnie, to po skończeniu przedszkola sióstr Serafitek widzicie, słyszycie Państwo, na kogo można wyrosnąć. Nawet księża się przyszli <clears throat> wśród wychowanków sióstr Serafitek zdarzają. Zresztą siostry Serafitki też prowadzą cieszące się wielkim uznaniem przedszkole tutaj w Hałcnowie i to od niepamiętnych czasów. Powiedzieliśmy właściwie no niemal wszystko o święcie życia i o udziale, chociaż mam wrażenie, że o udziale samej Fundacji Drachma powiedzieliśmy trochę za mało. Może, może jeszcze coś, jak, jak sama fundacja się angażuje i, i w ogóle czym ona jest, przypomnijmy naszym słuchaczom jeszcze na koniec naszej rozmowy.
To właśnie o to, o to chodziło założycielowi też Fundacji Drachma, księdzu Mirkowi Szewieczkowi, żeby stworzyć, stworzyć fundację po to, żeby, żeby ją wykorzystywać do, do dobrych dzieł. I, i, i dobrze, że tak mało o tym mówimy, ponieważ najważniejsze jest, jest to dzieło, jest święto życia. Natomiast fundacja nam służy jako narzędzie, tak jak powiedziałem, ponieważ sprawa wszystkich pozwoleń, zgłoszenia imprezy jako masowej, sprawa umów z wykonawcami, sponsorów, pewne darowizny, to wszystko musi spełniać te, te wymogi prawne, które, które każdy organizator imprezy musi, musi wypełnić i dlatego, i dlatego tutaj fundacja przychodzi jakby z pomocą i, i to wszystko idzie pod, pod szyldem fundacyjnym i od strony prawnej, formalnej i jest to zabezpieczone i, i może przebiec w sposób profesjonalny.
I myślę, że musimy koniecznie powiedzieć o jeszcze jednej sprawie, jeśli mówimy o organizatorach, o tych, którzy włączają się, którzy są inicjatorami, bo Marsz Życia w Oświęcimiu idzie nie po raz pierwszy, a po raz drugi. I tutaj musimy wspomnieć o zaangażowaniu, o ludziach, którzy utożsamiają się z parafiami oświęcimskimi. Parafią Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny i parafią Świętego Maksymiliana, bo to jest właściwie chyba takie środowisko, taka wspólnota, która jest no, głównym źródłem, przynajmniej co do inicjatywy, co do podjęcia tej idei Marszu Życia. Czy księdzu wiadomo coś na, na temat, albo jak wygląda też współpraca z przygotowaniem tego dnia właśnie między Fundacją Drachma a parafiami oświęcimskimi?
Właśnie to jest bardzo piękne, że, że udało się stworzyć też opatrznościowo taki, taki team, taki komitet organizacyjny, który który wziął na, na swoje barki cały ten, ten ciężar związany z organizacją, ponieważ był komitet marszowy, gdzie, gdzie pani Dorota Kinalczyk, gdzie pan Adam Bilski, pan Krzysztof Młodzik i, i wiele innych osób, liderów miejscowej, miejscowej wspólnot miejscowej parafii, parafii Maksymiliana, którzy też zaprosili w swoje szeregi przedstawicieli innych parafii oświęcimskich i, i stworzyli to święto w roku ubiegłym. W tym roku, kiedy zaproponowaliśmy, żeby połączyć siły, połączyć te wydarzenia i Marsz dla Życia i Rodziny, i Święto Młodych, kiedy, kiedy pojawiły się też sprawy związane właśnie ze zgłoszeniem tego jako, jako imprezy masowej, jakby Fundacja Drachma przyszła z pomocą. Jest to wszystko ciągle też we współpracy ścisłej z duszpasterstwem młodych diecezji bielsko-żywieckiej, której szefem jest ksiądz Józef Oleszko. I, i tak pięknie się jakoś tutaj uzupełniamy. No, no i jeszcze w te, w te przygotowania włączają się oczywiście siostry serafitki, jako, jako te, u których no, zaczynamy to wielkie świętowanie i z którymi ciągle współpracujemy. Więc, więc tutaj te naczynia połączone pięknie funkcjonują i, i, i wszystko gra na dzień dzisiejszy.
Rozumiem, że nasza rozmowa ma pewien ulotny charakter, rozmawiamy w radiu, ale trwałe informacje możemy znaleźć między innymi w przestrzeni internetowej. Ja od razu powiem, że na naszej stronie internetowej w w w kropka aniol beskidow kropka p l są i będą uzupełniane na bieżąco informacje, także zapowiedzi, a potem relacje z tego wydarzenia, gdzie jeszcze ewentualnie możemy szukać wiadomości na temat.
Na stronie oficjalnej Marszu dla Życia i Rodziny to jest w w w kropka marsz oświęcim kropka p l, na naszej stronie fundacyjnej w w w kropka drachma kropka org kropka p l, na stronie sióstr Serafitek w w w kropka serafitki kropka p l, na Facebooku mamy, mamy stworzony fanpage, jest też stworzone wydarzenie, wystarczy wpisać Święto Życia. Na plakatach są adresy, kto chce, to znajdzie na pewno.
Więc myślę, że w szczegółach informacje możemy znaleźć. Powtórzmy jeszcze to Święto Życia, Oświęcimskie Święto Życia, niedziela szesnastego czerwca, sam niemal środek miesiąca, o dwunastej w samo południe msza święta u sióstr Serafitek, nasze wielkie dziękczynienie za beatyfikację siostry Małgorzaty Szewczyk, później marsz, przemarsz ulicami miasta, trasą, o której już wspominaliśmy, trasą, którą też znajdziecie Państwo w tych wszystkich materiałach informacyjnych i potem trzecia część, no jakby podsumowanie tego święta życia, które jest też świętem młodości, świętem młodych z całej diecezji bielsko-żywieckiej na stadionie Ośrodka Sportu i Rekreacji w Oświęcimiu. Tutaj koncerty muzyczne, rozstrzygnięcie konkursów, no wszystko to, o czym mówiliśmy. Właściwie no, można powiedzieć takie, takie dwanaście godzin dla życia, bo wszystko zacznie się o jedenastej czuwaniem modlitewnym u sióstr Serafitek, a zakończy się około dwudziestej trzeciej na stadionie. dwanaście godzin dla życia, dzień, dzień życia.
O, to jest ciekawe hasło, dwanaście godzin dla życia.
Tak, tak, więc można, można wykorzystać. Moim i Państwa gościem był ksiądz Mateusz Dudkiewicz, kapelan Fundacji Drachma.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję i do zobaczenia w Oświęcimiu.
szesnastego czerwca w niedzielę.
Zapraszamy.